Z Ewangelii według świętego Jana. Zbliżała się pora Paschy żydowskiej i Jezus udał się do Jerozolimy. Dla nas zbliża się pora Paschy, bo to końcówka Wielkiego Postu i pytanie, czy my udajemy się w kierunku Jerozolimy, czy wprost przeciwnie, w kierunku miejsc, które są popularne, pełne ludzi, ale miejsc, w których bardzo trudno spotkać Boga. Może warto, żeby dzisiaj duchowo pielgrzymować do Jerozolimy, trzecia niedziela Wielkiego Postu. Może warto wstać ze swojego miejsca i powiedzieć Bogu: idę z Tobą do Jerozolimy, do Jerozolimy mojego serca, do Jerozolimy mojego spotkania z Bogiem, do Jerozolimy tego sakramentu spotkania z Bogiem, tej świątyni, w której można odkryć, że Bóg jest obecny. Idę z Tobą, Boże, do Jerozolimy, bo chcę Cię we wszystkim naśladować, także w tym pielgrzymowaniu. Do zobaczenia jutro, a dzisiaj razem wszyscy z Jezusem Chrystusem w sercu do Jerozolimy.